Funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego Policji i Służby Celno-Skarbowej rozbili grupę przestępczą kierowaną przez Jacka B. słynnego Lelka, który w latach 90. mieszkał w Lubaniu.
Policja, otwórz drzwi, bo je wyważymy!
Dowodził on gangiem walczącym o wpływy na pograniczu polsko-czesko-niemieckim z grupą Zbigniewa M. pseudonim Karington. Podczas operacji realizacyjnej, która miała miejsce na terenie Dolnego Śląska, funkcjonariusze CBŚP i celnicy oprócz Lelka zatrzymali dwie inne osoby, które były członkami tej grupy. W Dolnośląskim Wydziale Zamiejscowym Prokuratury Krajowej we Wrocławiu zatrzymanym przedstawiono zarzuty m.in. udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, prania pieniędzy i popełniania przestępstw ekonomicznych, takich jak oszustwa finansowe czy wyłudzanie podatku VAT. Zdaniem służb, członkowie grupy mogli wyprać ponad blisko 40 milionów złotych. Funkcjonariusze potwierdzają, że w tej sprawie oprócz wymienionych zatrzymanych, aresztowano już wcześniej 17 osób. Jak zaznaczają policjanci, to nie koniec, bowiem sprawa jest rozwojowa. Warto przypomnieć, że podejrzany Jacek B. przebywał w więzieniu za kierowanie wspomnianym na początku materiału gangiem. Zakład karny opuścił w roku 2016. Teraz wszystko wskazuje na to, że znów do niego trafi.